Witam Was, kochani, w kolejnym odcineczku z serii Wypieki domowe. Dzisiaj zrobię muffinki, muffinki z truskawkami. I w tym celu przygotowałam sobie już tutaj, jak widzicie, jest mąka, cukier, proszek do pieczenia i jeden cukier waniliowy. Trzeba było na, na podwójną porcję dwa, ale akurat miałam jeden, więc dałam jeden. U mnie będzie ilość z podwójnej porcji, a na pojedynczą porcję potrzebujemy, mniej więcej wychodzi dwanaście do piętnastu muffinek z jednej porcji, czyli na jedną porcję, już Wam mówię, trzysta dwadzieścia gram mąki na jedną porcję. U mnie zaznaczam, że są podwójne proporcje. Cukru sto dwadzieścia gram plus cukier waniliowy. Tu trzeba było dać dwa, ale akurat miałam jeden. I dwie łyżeczki proszku do pieczenia na jedną porcję. Plus do tego będzie szedł jogurt naturalny. Na jedną porcję dwieście pięćdziesiąt gram jogurtu, czyli u mnie będzie trzysta gram. Yy, będzie cztery u mnie jajka, na, poło-, na pojedynczą porcję dwa jajka. I jeszcze do tego olej. Oleju już Wam mówię, ile na jedną porcję. sto dwadzieścia mililitrów oleju, u mnie podwójnie. I oczywiście truskawki. Mam przygotowane, umyte i forma do babeczek wyłożona tutaj już silikonowymi, a drugą y, porcję będę robić tutaj w takich papierowych jeszcze mam, także nie będę wyciągać. I tak, kochani, yy, za chwilę wbijam sobie jajka, dodaję jogurt, wlewam ten olej i wszystko będziemy mieszać. Czyli przechodzimy do działania. Najpierw może jajka wbiję. Takie ciasta na muffinki są proste. Można je robić z różnymi owocami sezonowymi, mrożonymi, czekoladą, jabłkami. Także z czym tam chcecie. U mnie tam już są przepisy na po prostu na muffinki inne, także w playliście sobie zobaczcie. Może przymieszam z tymi jajkami troszeczkę.
O. I zaraz dodamy olej po troszeczku. Będę dodawać i mieszać. Po prostu łyżką wymieszać, nie trzeba nic specjalnego. No. Na razie widać, ciasto jest gęste. O. Ale jak się doda wszystkie składniki, to ciasto będzie fajne. Także, kochani, damy radę. Kto da radę, jak nie ja, jak tam mówią. Także nie trzeba żadnej margaryny, jest na oleju. Dzisiaj jest akurat, jak nagrywam, pochmurny dzień. Akurat grzmi, nie wiem, czy słychać. I wleję prawie cały ten jogurt. O, tutaj zaraz otworzę. Ja tu wiecie, jestem strasznie zdolna. Jogurt naturalny. Takie rzeczy. Czekajcie, bo coś mi trąbi. No nic, kochani, okazało się, że kurier do sąsiada prawie cały dam. A jeżeli zajdzie potrzeba, to dam cały, co będę to tylko zostawiać. O. I sobie to zaraz wszystko wymieszam, żeby się wszystkie składniki połączyły. Nie będę was tu przytrzymywać. Widzimy się, jak już sobie wymieszam. Trzeba dokładnie wymieszać. I tak, ciasto już mam, jak widzicie, fajnie wymieszane. Jednak dodałam resztę tego jogurtu. Na razie ciasto odstawiam i zajmę się wykładaniem truskawek w te oto tutaj foremki na muffinki. Jak mniejsze truskawki, to mogą być po prostu dwie czy trzy w całości, o tak, na dno. A jak większa truskawka, to możecie sobie ją po prostu przecinać. U mnie w zasadzie, wiecie, truskawki nie są zbyt duże i ja sobie tutaj wykładam po całości truskawki i będziemy uzupełniać ciastem za chwilę. I jak widać, formę już mam wypełnioną truskawkami. Ja dałam dosyć sporo, wydawajcie ile chcecie truskawek. I teraz będę na to wykładała po prostu ciasto, o, na te Tutaj muszę sobie palcem pomagać. Mam nadzieję, że nie będzie jakiejś burzy i mi prądu nie wyłączą w czasie pieczenia. O, sobie potem to jeszcze troszeczkę przyduszę. Wiadomo, nie do pełna, bo to ciasteczka jeszcze nam urosną. O, gdzieś tak, żeby nam za bardzo nie górowało. I tak sobie wypełniam wszystkie. Zaraz wypełniam. Chwileczkę, Wam pokażę po wypełnieniu. No i pierwszą blaszkę mam już wypełnioną i właśnie zaczęło padać. I piekarnik się nagrzewa i w stu osiemdziesięciu stopniach około dwudziestu minut czas pieczenia, potem tylko posypać cukrem pudrem i kolejne tak samo. Czyli ja Wam później pokażę całość po upieczeniu. Będziemy ozdabiać cukrem pudrem. Jeszcze dużo ciasta, także kilka blaszek będę piekła, będzie co pojeść do kawki lub herbatki. Dobra, to ja się, kochani, w tym momencie rozłączam. Czekam, aż się piekarnik nagrzeje i działam sobie tutaj dalej. I muffinki, muffinki. Te silikonowych prezentują się tak, a te tutaj <laughs> trochę się rozjechały w tych papierowych. Widać, te truskawki są na spodzie. Wiadomo, te jeszcze są bardziej ciepłe od tych. Ja je sobie zasyp-, posypię za chwilę cukrem, pudrem i tam się piecze jeszcze niepełna blaszka, tylko zrobiłam takie, podzieliłam ciasto, zrobiłam takie, e, po prostu mieszane, e, troszkę pod spód kakałem, na wierzch, e, z tym białe, bo jeden z synów nie je truskawek i dla niego będą takie mieszane, że tak powiem, połowicznie białe z kakałem. To Wam później pokażę na jednej, jak to będzie wyglądać, czyli bez żadnych po prostu owoców. I zaraz sobie posypuję cukrem pudrem i niech sobie stygną. I po posypaniu cukrem pudrem, o tak się prezentują te muffinki, muffinki. O, fajna będzie przekąska. Jednak lepiej w tych silikonowych, one są stabilniejsze. Muszę sobie jeszcze takie dokupić. Przynajmniej komplet, bo tutaj to się tak rozjeżdża, ale jak przestygnie, no to po prostu ściągnie się, ściąga się i wyrzuca się.
I pokażę Wam jeszcze potem, jak wygląda w środku. Na przykładzie przykład tej, bo one będą zimniejsze, jak tamte się upieką. Też je posypię cukrem pudrem, te czarno-brązowo, po prostu białe. I takie to dzisiaj przy deszczu. Zobaczcie, jaka paskuda. Także można sobie upiec jakieś fajne ciasto, czy takie muffinki, muffinki z truskawkami na przykład. No dobra, kochani, to ja czekam, aż tamto się upiecze, wszystko Wam jeszcze pokażę, pokażę, jak wygląda to w środku po prostu i będzie na dzisiaj takie wypieki. I tak, moi drodzy, tutaj są właśnie te takie, widzicie, czarno-białe. Wyszło ra, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć sztuk akurat tych takich mieszanych. O. Te się tak nie rozjechały, bo one bez żadnych tych, bez żadnych owoców są. Te mieszane. Ja je za chwilę. Yy, tutaj chłopcy dopiero wrócili ze szkoły już. Im się zaczęły wakacje. Także dzisiaj właśnie akurat ostatni dzień był do szkoły, jak nagrywam ten film. I wakacje już chłopcy mają. I takie to te mafineczki takie. Ja je oczywiście posypię zaraz cukrem, y, pudrem i tutaj się podniosę, weźmiemy, wezmę jedną, wyciągnę, zaraz wam pokażę. Czekajcie chwilę. Tamte posypię. No dobra, kochani, trochę się, wiecie, te truskawki tutaj na dnie rozjechały, bo wiadomo, one były na spodzie. Takie, może za dużo dałam tych truskawek, nie wiem. Dobra, kochani, czekajcie, ugryzę kawałek. Mm. I one się o, tak prezentują w środeczku, na dole te truskaweczki. Takie muffineczki. O. Bardzo pyszne. Mięciutkie. O. No dobra, kochani. Widzicie, opaprałam się tym cukrem pudrem. Ja się tym akcentem o muffinkowym dzisiaj, kochani, w deszczowy dzień żegnam. Nie wiem, kiedy ten film dostaniecie. Mam troszkę po prostu filmów, także kochani, to dzisiaj na tyle. Żegnam się, pa!